Rozmowa dnia.
Minęła 8:30, rozmowa dnia w Polskim Radiu PIK. Katarzyna Prętkowska. Moim Państwa gościem jest posłanka Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Pani poseł, czy Toruń powinien budować Europejskie Centrum Filmowe Camerimage?
Przede wszystkim może zacznę od tego, że myślę, że pani też to wie. Każda złotówka wydana na kulturę uważam, że jest jedną z najlepszych inwestycji. I to jest jakby jeden obszar tego tematu, który pani poruszyła. Drugi obszar jest taki, czy Toruń na to stać, tak? Ponieważ rzeczywiście nowa instytucja kultury to z jednej strony jakby taki punkt dodany na naszej mapie kulturalnej, ale z drugiej strony mamy mnóstwo instytucji kultury w Toruniu, które prężnie działają i czy to na przykład nie odbije się jakby w jakiś sposób negatywny na tamte instytucje. Tego się obawiam, dlatego że w całej dyskusji nad budową nowego centrum filmowego Camerimage nie słyszałam ani nie widziałam żadnych badań, które by mówiły, że jest takie zapotrzebowanie na te instytucje. I obawiam się, chociaż nie wiem jak będzie, ale mam takie obawy, że powstanie nowego centrum może skanibalizować po prostu fundusze kulturalne i zniszczyć te instytucje, które bardzo dobrze i prężnie działają u nas.
400 milionów złotych po stronie rządowej na te inwestycje. Trudno odrzucić takie pieniądze.
Oczywiście, że tak i powinno nas to cieszyć, ale proszę zwrócić uwagę na to, że tych pieniędzy jeszcze nie ma. Że ja biorę zresztą udział, bo jestem wiceprzewodniczącą Komisji Kultury, w rozmowach na ten temat z ministrem Glińskim i nie mamy jeszcze przyklepanych tych 400 milionów, dlatego że minister Gliński nie ma jeszcze decyzji rządu na ten temat, więc co się wydarzy w czerwcu, bo jakby w pierwszym założeniu była taka informacja, że w czerwcu ma dojść do tej decyzji. Tego nie wiemy. Przypomnę, że jesteśmy w trakcie kampanii prezydenckiej. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość przegra te wybory, a ja uważam, że przegra, to ta sytuacja może zupełnie inaczej wyglądać w maju i w czerwcu.
To co miasto powinno zrobić, żeby ewentualnie się zabezpieczyć?
Uważam, że prezydent powinien się zabezpieczyć na taką sytuację, bo jak wiemy, różne rzeczy dzieją się w polityce i te zmiany mogą następować tak naprawdę z godziny na godzinę. Musimy zrobić wszystko, aby Toruń na tym po prostu nie stracił.
To co mógłby konkretnie prezydent zrobić?
Nie wiem, nie widziałam umów, które zostały podpisane. Zresztą prosiłam o to ministra Glińskiego, żeby mi je udostępnił. Na razie odpowiedzi na to nie dostałam. Nie wiem, czy w tych umowach są zabezpieczenia dla miasta Torunia, tak, że gdyby rząd nie przeznaczył tych 400 milionów z jakiejś przyczyny, to co się wtedy wydarzy? Co się na przykład wydarzy z miejscem, które zostało przekazane jako darowizna na budowę tego centrum? Czy ono wtedy...
Wczoraj prezydent przekazał grunty.
Dokładnie. Ja nie znam tych umów, także trudno jest mi jakby w tej kwestii się wypowiadać. Natomiast podsumowując, miasto powinno się zabezpieczyć na wypadek nagłych sytuacji politycznych, które mogą się wydarzyć już w tym roku. Po drugie, prezydent powinien również zabezpieczyć wszystkie instytucje kultury, Finansowo, bo nie może być tak, że jedna instytucja dostaje bardzo duży zastrzyk pieniędzy, a inne instytucje kultury dostają cały czas tyle samo, co dostawały od wielu, wielu lat. A wiemy, że dostawały zawsze mało.
Zostańmy jeszcze na moment w Toruniu. 12 marca w Sądzie Okręgowym ma rozpocząć się proces cywilny Mariusza Milewskiego, ofiary księdza pedofila Jarosława P. Milewski domaga się 1 000 000 złotych odszkodowania od toruńskiej kurii. Na niedawnej konferencji prasowej mówił tak: jestem przygnębiony przyznaniem medalu stulecia powrotu Torunia do wolnej Polski biskupowi Andrzejowi Suskiemu. To policzek w twarz ofiarom i przypomniał, że w 2015 roku Trybunał Diecezji Toruńskiej powołany przez biskupa Suskiego uniewinnił księdza Jarosława D. Tymczasem duchowny został prawomocnie skazany w tej sprawie. I pytał prezydenta Zaleskiego, dlaczego biskup Suski jest wciąż honorowany. Pamiętamy pani zaangażowanie w sprawę pedofilii w polskim kościele. Jak się pani do tego odniesie?
Ja cały czas pracuję w tym temacie. Stworzyłam też w parlamencie zespół Świeckie Państwo, w którym lada moment ruszą konferencje, które będą dalej rozwijały ten temat i ujawniały ten straszny proceder, który panuje w polskim kościele. Natomiast ja byłam na tej imprezie, na której biskup Suski dostawał to wyróżnienie. Powiem szczerze, że byłam zaskoczona, zażenowana i byłam jedyną osobą na sali, która w tym momencie nie klaskała, ponieważ wszyscy, którzy się znajdowali na tej sali, byli zadowoleni z nadania tego medalu. Przypomnę, że biskup Suski znajduje się w raporcie, który dokładnie rok temu razem z Agatą Diduszko-Zyglewską wręczyłam papieżowi Franciszkowi w Watykanie. Biskup Suski powinien być już dawno odsunięty i powinien już dawno ponieść konsekwencje ukrywania księży pedofilii, szczególnie tutaj u nas z naszego regionu.
Prezydent Zaleski nie powinien honorować biskupa Suskiego?
Uważam, że mieszkańcy miasta Torunia powinni złożyć inicjatywę odebrania mu honorowego obywatelstwa i powinno być to przegłosowane na Radzie Miasta i to powinno się wydarzyć jak najszybciej, a jeżeli nie, to w momencie, kiedy rozpocznie się proces.
Zasługi księdza biskupa Andrzeja Suskiego są bezdyskusyjne, wyjaśniał na naszej antenie prezydent miasta Michał Zaleski, dla tworzenia w naszym mieście w Toruniu diecezji. Między innymi poza tym biskup wydał jednoznaczne oświadczenie, w którym zdecydowanie wyjaśnił i poinformował, że zarzuty są bezpodstawne. Tak mówił pytany o tę sytuację prezydent Michał Zaleski. Przekonuje to panią?
Absolutnie nie. Myślę, że prezydent Michał Zaleski nie ma informacji szczegółowych na ten temat. Jak wiemy, biskupi w Polsce, w zasadzie każdy z nich wie o sytuacjach związanych z przestępstwami, których dokonują księża. I biskupi milczą. Milczą dlatego, ponieważ kryją sami siebie i nie chcą doprowadzić do sytuacji, gdzie staną przed sądem, a powinni stanąć przed polskim sądem, ponieważ biskupi powinni być dokładnie tak samo traktowani jak każdy inny obywatel, który dokonuje przestępstwa. I biskup Suski powinien być również taką osobą, która powinna odpowiedzieć za to, że ukrywała księży pedofilii w naszej diecezji, a wiemy, że tak było.
To musiałby rozstrzygnąć zapewne sąd. Ja pytam panią o te sprawy lokalne, bo mamy trochę wrażenie, ja jako dziennikarz lokalny, że pani jest mniej aktywna w regionie.
Być może medialnie jestem mniej aktywna, ale jestem bardzo aktywna w pracy w moim biurze poselskim. Przypomnę, że mieści się moje biuro na Warszawskiej 4/1. Zapraszam codziennie od 9:30 do 17:00. I tam mamy bardzo dużo spotkań z mieszkańcami, czasami wręcz tłumy osób, które do nas przychodzą z różnymi problemami. I są to osoby od licealistów po osoby starsze i ta aktywność jest bardziej skoncentrowana właśnie na takich indywidualnych rozmowach, a oprócz tego jestem też zaangażowana w kilka kwestii związanych z działaniami, które dzieją się w regionie.
Między innymi Rypin.
Między innymi Rypin na przykład.
Ostatnio była pani w Rypinie, ja przypomnę słuchaczom, że Rypin to jedyna miejscowość w Kujawsko-Pomorskim, która przyjęła tak zwaną samorządową kartę praw rodzin autorstwa Ordo Iuris. Pani tam podjęła interwencję. Dlaczego?
Dlatego, że jest ta samorządowa karta rodziny, której nazwa brzmi całkiem okej, jest kartą, którą wprowadza w Polsce albo chce wprowadzić bardzo niebezpieczna organizacja, która nazywa się Ordo Iuris. Ta karta tak naprawdę dyskryminuje nas jako ludzi, czyli dyskryminuje osoby, które myślą inaczej, które mają inną tożsamość płciową i ta karta pod przykrywką mówienia tego, że dbamy o rodzinę, robi coś kompletnie strasznego. I ja dlatego się zaangażowałam w tę kwestię, dlatego że to jest też jeden z tematów, który ruszyłam już 4 lata temu w polskim Sejmie. Organizowałam konferencję na temat tego, jak bardzo niebezpieczne są wszystkie takie fundamentalistyczne i radykalne organizacje typu właśnie Ordo Iuris i będę chciała zrobić wszystko, aby miasto Rypin się wycofało z tej karty.
W tej karcie nie ma mowy o osobach czy o środowisku LGBT.
W tej karcie oczywiście, że tak, bo jest to tak sprytnie napisane, aby zrobić takie wrażenie, że nie dotyka tego innych osób, które mają inną tożsamość płciową, ale już w pierwszych słowach, ja teraz nie mam tej karty przy sobie, ale mogłabym pani podkreślić te wyrażenia, które bardzo dotykają osoby inaczej myślące, osoby, które nie wierzą, osoby, które mają inną tożsamość płciową.
Nawet się nie pojawia to sformułowanie, a
I powiem więcej, o tej karcie mówi już cały świat. To nie jest tak, że polskie gminy sobie te karty wprowadzają, ale ten temat już jest dyskutowany w Parlamencie Europejskim. Ja zresztą miałam okazję opowiadać o tym również, jak byłam jakiś czas temu w Finlandii na konferencji.
I politycy europejscy i bardzo dużo ekspertów i ludzi, którzy zajmują się prawami człowieka, są zszokowani tym, że coś takiego ma miejsce w Polsce.
Rypin mówi, nikogo nie dyskryminujemy, chcemy zabezpieczyć interesy rodziny i dzieci w szkole.
Absolutnie nie. No, to jest właśnie język, który używają fundamentaliści, bo ja też chcę zabezpieczyć bezpieczeństwo moich dzieci. Jestem matką trójki dzieci i nie życzę sobie, aby takie ideologiczne karty były wprowadzane w miastach, dlatego że one de facto dyskryminują nas, dzielą nas jako społeczeństwo. Jeżeli jakakolwiek gmina chce wprowadzić jakieś, nie wiem, przepisy czy karty w swoich gminach jako obowiązujące, to przecież ma takie możliwości. Jest Europejska Karta Równości, jest Europejska Karta Różnorodności i te karty, one zostały uchwalone przez Unię Europejską, są obowiązującymi kartami i w różnych gminach, w małych miejscowościach w Europie. I dlaczego nie skorzystać z tego, co jest po prostu, co ma po prostu ręce i nogi, a nie wprowadzać coś, co jest dyskryminujące dla innych.
Ostatnie pytanie. Pani poseł, kiedy w regionie, w Toruniu zobaczymy Roberta Biedronia?
Lada moment. Na początku założyliśmy, że Robert przyjedzie do tych miejscowości w naszym regionie, w których nie był w wyborach parlamentarnych, więc był w Grudziądzu i we Włocławku. Te spotkania były świetne, bo przyszło bardzo dużo ludzi, za co mieszkańcom i mieszkankom tych dwóch miejscowości bardzo dziękuję. W Toruniu też będzie. My na razie jako komitety, które się zawiązały w naszym regionie, ale również w naszym województwie zbieramy podpisy. Zachęcamy do tego, aby przyjść i podpisać nam karty. Podpisy można złożyć u mnie w biurze, ale również w biurze posła Roberta Kwiatkowskiego.
Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję.
Moim Państwa gościem była posłanka Lewicy Joanna Scheuring-Wielgus, Katarzyna Prętkowska. Do usłyszenia.
Miłego dnia.
Polskie Radio PIK.